Dzień dobry, dzień dobry. <clears throat> Jest godzina czwarta czterdzieści trzy i wygląda na to, że to będzie piękny dzień. Jest cztery stopnie Celsjusza na plusie, także nie jest źle. Jest nawet fajnie. Wstałem dzisiaj wraz z budzikiem o godzinie czwartej rano. Wygrzebałem się z łóżka. Na dobrą sprawę wyszedłem już dużo wcześniej. Tylko wyjeżdżając już na ulicę, zauważyłem, że no, kosze na śmieci są powystawiane. Zapomniałem, że dzisiaj zabierałem śmieci, więc, więc zawróciłem, pojechałem do domu, wystawiłem śmieci. Dopiero wsiadłem teraz do auta i jadę na siłownię. Plan jest taki, trzeba ogarnąć dzisiaj. Dzisiaj jest chyba dzień bólu, z tego co kojarzę. A raczej dobrze kojarzę. E, więc barki i te sprawy. Smuteczek. Albo nie, plecki i klateczka wjeżdża dzisiaj na tapet. Tak, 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 bo na ostatnim treningu robiłem nogi. Fajna sprawa. Bardzo fajna. Jest godzina szósta trzydzieści dwa. Właśnie wyszedłem z siłowni. Zmęczyłem się dość mocno, bo, bo nie ukrywam, że na koniec właśnie ten wioślarz wszedł, który mówiłem, że będę implementował od tego tygodnia, no i implementuję. Także mocny trening z rana, piękne słoneczko. Oznacza, że dzisiejsza pogoda będzie po prostu na maksa wypasiona. Plan jest taki, jadę do domu pooddychać, bo pewnie medytacji już nie zdążę ogarnąć. Medytację sobie zostawię albo na mm, po pracy, albo przed pracą, jak zdążę. Jak nie zdążę, to po pracy. Albo wieczorkiem w ogóle przy, po zimnym prysznicu sobie pomedytuję przed snem.
Eee, więc to zostawiam. Teraz oddychanie. Jadę zawieźć Nelusię do szkoły. Eee, i, i co? I lecę, lecę pewnie po paczki, e, lecę po e, akumulator i, i cisnę. Dobra, wszystko ogarnięte, jadę teraz zawieźć Nelusię do szkoły. Nelusia zawieziona, teraz cisnę po paczuchnę, paczuchnę, a po paczuchnie cisnę po po akumulator nowy do przyczepki. Także uuu. No, paczka odebrana, akumulator odebrany, towar rozładowany, faktura dodana, także biorę się do roboty. No, wyszedłem z pracy, jest za dziesięć druga, jadę po Nelusie, cisnę do domu, ponieważ trzeba zająć się ogrodem. Pogoda taka jest dziwna. Nie obiecuję sobie dzisiaj za wiele. Halo, halo, witam serdecznie troszkę później. Jest osiemnasta czterdzieści dwa. Eee, co się w tym czasie wydarzyło? Odebrałem Nelusię ze szkoły, przyjechałem do domu. Eee, chwilę posiedziałem sobie z żonką. Eee, nawet przez przypadek mi się przysnęło na jakieś tam... Generalnie jak przyjechałem do domu, zrobiłem sobie godzinną siestę. W tym czasie zjadłem, drzemnąłem się, wstałem, no i uroczyście wyszedłem na... Na co wyszedłem? Wyszedłem na zewnątrz, do ogrodu, żeby zacząć powolutku działać z porządkami ogrodowymi. Więc zacząłem przycinać jeżyny, takie krzewy, takie chabazie, które mi tam porosły przy płocie. Niestety miałem gówniane rękawiczki i cały się poharatałem.
Ale fajnie, bo mój tata był dzisiaj na, u mnie na działce i poprosiłem go, przywiózł mi takie lepsze, lepsze rękawiczki z działki. Przywiózł mi też taką spalinówkę, do której mogę podłączyć no, taką końcówkę, która ma piłę, i mam też taką końcówkę do przycinania tu i tego rodzaju rzeczy. Natomiast zacząłem sobie tak przycinać, przycinać, przycinać i stwierdziłem, a dobra, to wezmę, odpalę kosiarkę i już przekoszę trawnik. No i w momencie, w którym odpaliłem kosiarkę, już chciałem zacząć kosić, to zaczęło lać. Więc e, kosiarka wylądowała z powrotem w piwnicy. I sprawa jest taka właśnie, że leje teraz cały czas. No i nie wiem, powiem wam szczerze, jaka jutro będzie pogoda i czy dam radę coś porobić w ogrodzie. Myślę, że jeżeli nie będzie padać i warunki będą odpowiednie, to będą, będą się działy prace ogrodowe. Jeżeli jednak nie, no to mam co robić i naprawdę mam dużo, dużo, dużo do roboty, jeżeli chodzi o challenge. Muszę wymyślić challenge, o których wspominałem wcześniej. Muszę podsumować miesiąc, bo już za niedługo, bo w poniedziałek będzie miesiąc, jak kręcę na kręcę vloga na YouTubie, co jest mega fajne. To jest totalnie no, podsumować wszystkie swoje właśnie rzeczy, które od miesiąca czasu wdrożyłem i które powodują, że codziennie to moje życie jest coraz lepsze. W ogóle tak przyznam szczerze, że w momencie, w którym wyjeżdżałem z pracy, też miałem taki kłębek myśli. E, mam tak raz na czas, że jak zbyt dużo spraw naparza mi na głowę, zbyt dużo bodźców, zbyt dużo rzeczy, które muszę zrobić, moja głowa jakby zaczyna stawać się tak jakby, tak jakby bezbronna. Jestem taki skołowany, czuję, że wszędzie coś mi ucieka. Czuję, że wszystkie te sroki gdzieś odlatują. W tym czasie zupełnie nie wiem, nie potrafię na bieżąco działać. No i taki stan miałem dzisiaj. Generalnie mam taki mały spadek mocy od wczoraj. Nie fizycznie, tylko psychicznie właśnie. Ale poszedłem właśnie do ogrodu, popracowałem trochę z tymi, z tymi krzaczorami. Trochę się tam, że tak powiem, nadenerwowałem, ale jakby ta głowa zaczęła, przestała myśleć o czymś i działała po prostu w takiej monotonii, w takiej ciszy. I już od razu powiem szczerze, lepiej się poczułem.
Także no, są takie rzeczy, które ja na przykład bardzo lubię wyspacerować. Lubię pójść na spacer. Teraz wieczorem nie chciałem iść na spacer po południu, no bo jak się Robuś obudził, no są dzieciaki, Marta dalej się tak czuje, jak się czuje, więc po prostu po prostu postanowiłem, że wyżyję się na ogrodzie, no i okazuje się, że to też pomaga. Aczkolwiek dla higieny swojego, swojej głowy, jeżeli by jutro była taka nawet pogoda lekko padająca, to zaraz po siłowni myślę, że zapakuję też buty do auta i, i pojadę, pojadę do lasu, pojadę nad zaporę. Pooddychać świeżym powietrzem, pokontemplować jakby nowe pomysły, nowe cele sobie tam poustalać w głowie. Przede wszystkim wziąć taki oddech. Ja już w domku kończę właśnie składać tego vloga. Objechałem kilka marketów, bo w poszukiwaniu kawy dla Marty, której niestety ale nie znalazłem. Taka specyficzna kawa Lavazza, która nie występuje zbyt często. Natomiast byłem jeszcze w aptece po lekarstwa. No i przyjechałem do domu, zrobiłem zimny prysznic i medytację. Także na dzisiaj sprawy zdrowotno-duchowe mam zaliczone. No i co? Cóż, kończę składać vloga, idę lulu i mam nadzieję, jutro będzie wspaniały dzień. Wszystkiego dobrego i dobranoc.